Mamy tutaj 4 hektary terenu 4 hektary lustra wody oczyszczone, plus około 10 hektarów terenów zielonych. No i drobna taka infrastrukturka, tam jest jeszcze w tylnej części takie wiaty grillowe są, ja pokażę to, jak będzie objedziemy. I tutaj dwa boiska do piłki nożnej siatkowej są tutaj na tym podwyższeniu są dwa boiska do siatkówki.
A to miejsce działa jako kąpielisko?
Tak, to miejsce jest od 2 lat, działa jako kąpielisko i tu, że tak powiem, wypoczywają
Słuchaj, tu ludzi po prostu.
do piłki nożnej plażowej i tak w tym rogu będzie parking.
Tak.
I tam wzdłuż ulicy Partyzantów będzie ścieżka rowerowa też z miejscami postojowymi takimi prostopadle do drogi. I to wykonamy jeszcze w ramach projektu rewitalizacyjnego.
No i tutaj ta restauracyjna, tak?
Tu restauracja. Restauracja będzie na tym terenie, właśnie na tym placu, tak do boiska, do plażówki, do parkingu. A jeszcze nawet zaplanowamy mamy na ten rok, ale wykonujemy w tej chwili dokumentację, powstanie tam taki za boiskiem do siatkówki taki budyneczek socjalny, obsługujący pole namiotowe i pole dla kamperów, które tutaj powstanie.
Jesteśmy w Szydłowcu, tu jest park i miejsce rekreacyjne.
Widowiskowy,
Na lato na pewno będzie jak znalazł. Mam nadzieję, że już nie będzie pandemii. Tu zapraszam wszystkich na wypoczynek znakomicie przygotowany przez burmistrza Ludewa. Środki europejskie, ale też dużo własnych, no a przede wszystkim własna inicjatywa. Także widać, że dobry samorząd to od razu inna jakość życia.